Ruski kontra trzynaście ton. Ciekawe, czy da radę. Jedziemy z reduktora. Drę spokojnie. Drę spokojnie. Nawet spróbujemy dać jakiś wyższy bieg. Spróbujemy na trójeczce. Albo może na dwójeczce. Nie, lepiej na trójeczce spróbujemy. Śmiało. Śmiało na, na trójce. Można powiedzieć, że jest ruska moc. Daje radę maszyna. Daje radę. Jest moc. trzynaście ton około, trzydzieści osiem bali i przyczepy po trzy trzysta.